Internet, słuchajcie, jest mega, mega fejkowy i mega nieprawdziwy i można skreować własną postać tak, jak się chce i być odbieranym tak, jak się chce. Hejka kochani, my właśnie wracamy z... Czekajcie, muszę sobie poprawić fryzurę. Z wycieczki rowerowej. Idziemy jeszcze coś wypić do knajpy. Prawdopodobnie będzie to zimne piwo. Co ja mam z tymi włosami? I tak zastanawiam się, czy nas nie pierdzielą komary. Ale może nie. I powiem Wam, że właśnie jesteśmy w moich ukochanych Kaletach. Tu marzę o tym, żeby... Nie, może nawet nie na starość, może wcześniej, żeby się tutaj przeprowadzić. I właśnie widzę, jak pani... Ej, pani zamyka knajpę. Ach, nie! Nie wierzę. Nie, nie, to się nie dzieje. Ja pierdziu. No to nie napijemy się piwa. Taki znak z nieba. No, a... No nie, załamałam się. Dobra, odezwę się potem. Hejeczka, kochani, ja właśnie jestem na basenie odkrytym, bo są mega upały i śmiać mi się w ogóle mega chce, bo mam strój czerwony, jednoczęściowy i wszyscy myślą, że jestem ratowniczką i co chwilę ktoś się przychodzi o coś pytać, albo takie dzieciaki do mnie podbiegają, mówią, proszę panią, bo tam ktoś mnie potapia, czy pani może go wyciągnąć z wody albo wyrzucić z basenu. No, także w ogóle strój kupiłam w hausie, ale nie jest najbardziej korzystny, przynajmniej dla mnie, bo strasznie mnie spłaszcza. Nieważne, no ale muszę nosić jednoczęściowy strój, bo mam cały brzuch w plastrach, no i w ogóle nie chcę wystawiać ani, wiecie, brzucha, ani, no ogólnie brzucha nie chcę wystawiać na słońce, no nogi ciężko jest schować, ale przy takich upałach i tak w zasadzie siedzę w cieniu, już mnie jakiś robal atakuje. Właśnie idziemy na rowery i ja tak szybko robię sobie właśnie demakijaż, bo nasmarowałam się 50, bo no, kąpaliśmy się i tak dalej i po prostu czuję, jak ta twarz jest taka, wiecie, lepiąca, więc stwierdziłam, że zrobię takie szybkie tutaj zmycie i odezwę się do Was, ponieważ mam pewne przemyślenia dotyczące życia w internecie, w social mediach i tak pomyślałam, że powiem Wam to tak naprawdę na przykładach, które zdarzyły mi się dzisiaj, więc nie muszę w ogóle daleko szukać, w sensie w interpretacji do tego, jak niektórzy odbierają social media i jak żyją w tych social mediach, takie wiecie, troszkę na zasadzie socjologicznego Socjologicznych spostrzeżeń moich jako i widza, i jako osoby, która nagrywa. Zacznę od mojego stroju kąpielowego. Ostatnio nagrałam film, gdzie jestem w Gdańsku i po prostu nagrywam w jednoczęściowym czerwonym stroju kąpielowym, takim, który dzisiaj też miałam. I dostałam komentarze pod tym filmem i nawet dostałam prywatną wiadomość, że jak to jest, że Ty masz strój jednoczęściowy, przecież tak gadałaś, że się nie wstydzisz swojej blizny, a teraz ją ukrywasz pod strojem. I przypomniało mi się w ogóle, bo na początku mówię tak, o co chodzi? Przypomniało mi się, że kiedyś dałam takiego posta, gdzie pokazałam kawałek swojej blizny na brzuchu, która po prostu jest duża i wdał się w nią bliznowiec i w ogóle brzydka i tak dalej. Powiedziałam, że ja się tej blizny nie wstydzę, ponieważ to jest część mojego życia. Nie, to jest symbol tego, że no, poradziłam sobie z tą chorobą nowotworową, że to przeszłam i że nigdy jej nie będę zakrywać, mimo tego, że tak mi sugerowała jedna z osób bliskich mi, co było dla mnie wtedy też takie no dosyć smutne, że właśnie, że powinnam to ukrywać, znaczy w sensie chować, żeby tam ludzie się nie patrzyli na tą bliznę. No i znalazły się, widzicie, osoby, które to pamiętały i które tak to zinterpretowały. I ja w zasadzie, że właśnie jednak już się wstydzę tej blizny i tak gadałam, a chodzę teraz jednoczęściowym. I tak sobie myślę, czy ja mam, wiecie, tłumaczyć i pisać takiej osobie, że się nie wstydzę, ale mam plastry na brzuchu przeciw obrzękom i nie chcę tego brzucha i tych pachwin wystawiać na słońce, tylko chociaż je trochę ochronić, żeby mi nie puchły. Z drugiej strony sobie myślę, czemu ja mam takie banały, czemu ja mam się z tego w ogóle tłumaczyć, że to jest takie, wiecie, takie poczułam po prostu jakby niesmak całej tej sytuacji. I to właśnie jest ten paradoks internetu, tego życia w social mediach, bo niektórym, ja powiem Wam tak, ja bardzo lubię nagrywać i tak dalej, ale są takie sytuacje i są takie sfery, które po prostu gdzieś są dla mnie takie mega, wiecie, niezrozumiałe, że tak łatwo w internecie wszystko interpretujemy na swój sposób, tak łatwo osądzamy, tak łatwo wydajemy jakąś tam swoją opinię, gdzie tak naprawdę możemy, wiecie, z takiej pierdoły zrobić z kogoś osobę, która jest taka jakby, nie że niesłowna, ale wiecie, że mówi coś na pokaz, a tak naprawdę tak nie robi, że jest nieprawdziwa.
Teraz powiem Wam o drugim paradoksie internetowym. Tylko muszę się chyba zatrzymać, bo mówienie do kamery i jazda nie jest zbyt roztropne. Kochani, jeżeli chodzi o drugi paradoks, to cała sytuacja przypomniała mi się, jak jechaliśmy dzisiaj z moim mężem na piwo zielone, które tutaj w okolicach Koszęcina jest bardzo znane. Jest beczka, gdzie właśnie tam leją to zielone piwo. A jeszcze o to przypomniało mi się, jak kiedyś nagrałam po chemioterapii takiego vloga, że właśnie jedziemy, znaczy, że jesteśmy na tym piwie i pamiętam, jak mi się oberwało, że jak ja mogę w ogóle pić piwo, pokazywać to, że to jest takie głupie, nieroztropne, że jestem, że ja mam nowotwór i tak dalej. I jakby już abstrahując od całej tej sytuacji, to właśnie mam taką myśl, że w internecie tak łatwo można stracić Reputację, dobre imię, że czasami wystarczy jedno zdanie, źle wypowiedziane, niefortunnie, czasami wystarczy, wiecie, jakaś dziwna sytuacja, w której się znajdziemy, jakieś niedopowiedzenie, żeby ludzie zaczęli nas nienawidzić i odebrali naszą osobę całkowicie odwrotnie, negatywnie i wiecie, z jakiegoś takiego, nie wiem, fajnego miejsca możemy spaść na samo dno. Także uważajcie, co wrzucacie do sieci i co mówicie, bo czasami ludzie chcą słyszeć to, co chcą słyszeć, interpretują nasze słowa tak, jak chcą interpretować i no i to jest bardzo, powiem Wam tak, że ogólnie te social media są bardzo niebezpieczne, że to nie jest takie miejsce, słuchajcie, przyjazne, że sobie możemy mówić, co chcemy, co uważamy, bo może się znaleźć wiele osób, które to właśnie wykorzysta. Powiem Wam, że staram się chodzić dużo boso, na przykład tu jak jesteśmy na działce, <laughs> ale cały czas myślę, żeby nie wejść w jakąś osę. Bo ostatnio oglądałam właśnie film od Iwony Wierzbickiej, która mówi, jakie to jest, no, jakie to jest w ogóle super chodzenie boso i ile to daje, ale ja zbyt bardzo się niestety lękam. Zobaczcie, jakie mam piękne pomidorki. Już rosną. Niepryskane, zdrowotne. A tu jaki duży. A ty się schowałeś.
Opowiem Wam teraz ostatni paradoks. Wczoraj stwierdziliśmy z moim mężem, że idziemy na randkę. Czasami tak robimy, że po prostu idziemy na randkę. Tak się śmiejemy. Ja oczywiście cały dzień się śmiałam, cieszyłam, że idziemy i w ogóle stwierdziłam, że okej, że nagram Wam w ogóle z tego wyjścia, z przygotowania, jak coś zjemy i tak dalej. Wyobraźcie sobie, że nagrywałam w ogóle przed dojściem właśnie do tej knajpy, gdzie tam szliśmy na pizzę, jak to ważne jest, żeby w związku rozmawiać, mieć czas dla siebie, że jednak podstawą związku to jest rozmowa, to jest zaufanie i pierdy, pierdy. Słuchajcie, 10 minut się naprodukowałam. Poszliśmy do knajpy, zamówiliśmy pizzę, dostaliśmy pizzę, po czym się tak pokłóciliśmy, tak się pochajaliśmy, że dalsza część wieczoru była beznadziejna i wracaliśmy obrażeni, dopiero następny dzień nam przeszło. Oczywiście poszło o pierdołę i no, jak wiecie, jak w normalnym związku ludzie się kłócą, też się kłócimy. No i poszło o pierdołę i jakby od słowa do słowa. Także ten wieczór był beznadziejny, totalnie beznadziejny. Jezus, był tak po prostu tragicznie beznadziejny. No ale jakby wszystko było takie, wiecie, nagrane, do tego momentu aż się nie pochajaliśmy. Całkiem, całkiem, powiedzmy, elegancko, romantycznie, wiecie, jakieś przebitki tutaj, jak idziemy, wiecie, łąki, pierdy, pierdy. I dzisiaj zaczęłam to montować. Mówię, no dobra, zmontuję, bo to już tyle się nagrałam to wszystko, mówię, to już to zmontuję. A to tak, wiecie, siedziałam na tym i sobie myślę, Boże święty, to jest takie po prostu nieprawdziwe, no. Ja mówię, niby tutaj mam teraz zrobić z tego wyjścia to po prostu taką romantyczną kolację, w ogóle opowiadać o miłości, a tutaj mam tą świadomość, że się w ogóle pokłóciliśmy, było beznadziejnie, było totalnie do dupy.
No i w końcu stwierdziłam, że nie wstawię tego filmu i teraz wiecie, to nie o to chodzi, że ja tutaj jestem po prostu, Boże, jestem już po prostu uczciwsza niż nie wiem co, tylko <laughs> nie wiem, po prostu poczułam niesmak tej sytuacji, stwierdziłam, że ten kanał to też jest, to są jakieś takie moje momenty w życiu, które ja kiedyś, mam nadzieję, na starość, jak dożyję, chciałabym oglądać i wiecie, nie chciałabym zobaczyć takie filmy i sobie pomyśleć, Boże, to jest takie fejkowe, przecież by się wtedy tak pohajali, było tak beznadziejnie, a to w ogóle taki film. I to, jeżeli chodzi o paradoks i moje przemyślenia są właśnie takie, że tak łatwo manipulować tym, co pokazujemy w sieci, w internecie, tak łatwo stworzyć idealny obraz siebie, idealny obraz związku, idealny obraz naszej rodziny i tak dalej, nagrywając tylko to, co jest idealne i to, co jest najlepsze. I oczywiście działa to w dwie strony, ponieważ pokazując takie rzeczy, czy tam właśnie takie, wiecie, romantyczne, ckliwe zdjęcia, też powodujemy, że osoby, które nas oglądają, tak nas właśnie odbierają i tak nas właśnie oceniają, co czasami jest całkowicie błędne i fejkowe i mamy to na wielu przykładach. Zresztą, wiecie, to jest też normalne, że ludzie nie pokazują jakichś takich właśnie ciężkich sytuacji, kłótni, płaczu, nie opowiadają o jakichś tak ciężkich sytuacjach rodzinnych, bo wiecie, tych sytuacji jest bardzo dużo. Ja oczywiście podzieliłam się z Wami moją chorobą i do tej pory się dzielę różnymi zmaganiami, ale pojawiają się też inne problemy, o których ja oczywiście nie mówię i różne inne sytuacje i rzeczy, którymi ja się zajmuję, o których ja też nie mówię. No bo nie wszystko się nadaje do internetu i wiecie, ludzie też to różnie jakby odbierają, bo z jednej strony wszyscy domagają się autentyczności, a kiedy dostępna autentyczność, to są rozgoryczeni albo narzucają właśnie swoje zdanie, albo no, są zniesmaczeni. Tak to niestety wygląda. No ale abstrahując już od tego, to no, tak wyglądała nasza romantyczna kolacja i wiecie, to nie jest nic nadzwyczajnego, że ludzie się kłócą, tylko po prostu śmiać mi się chciało, bo mogłabym z tego wieczoru stworzyć najbardziej idealny, romantyczny wieczór, bo miałam idealne przebitki, wiecie, świec, spaceru i tak dalej, ale tak naprawdę wiedziałam, jak to się skończyło i po prostu dla samej siebie stwierdziłam, że tego nie puszczę, bo wiecie, no ja też nie mam takiej potrzeby, żeby wrzucać wszystko, wszystko, wszystko do sieci, bo nie mam, po prostu wrzucam tylko to, co mam ochotę i co uważam, że jest w miarę fajne, przynajmniej dla mnie. No, także tak, mówię to Wam tylko i wyłącznie dlatego, żebyście mieli zawsze tego świadomość i nigdy nie czuli się gorsi i nigdy nie czuli, że Wasze życie jest gorsze, Wasze małżeństwo, nie wiem, relacje z bliskimi, wychowanie dzieci, czy Wasze dzieci po prostu, nie wiem, gorzej się rozwijają i tak dalej, bo to jest na krótką metę i szybko wpadniemy Jeżeli chodzi o takie jakby, no, oszustwo, tak to nazwijmy, ale można, więc miejcie to zawsze na uwadze, że naprawdę nie jesteście gorsi i wasze życie nie jest gorsze. Ci ludzie, których oglądacie i są tak super ekstra według was idealni, oni się też kłócą, oni mają chwilę słabości, oni też płaczą, oni mają problemy i tak dalej, i tak dalej. Tylko po prostu, wiecie, nie wyciągają tego do internetu, bo czasami po prostu nie warto, naprawdę nie warto, uwierzcie mi. Ja to, mimo tego, że mój kanał nie jest jakiś mega wielki, to ja to po prostu już doskonale wiem, że niektórych rzeczy nie warto poruszać w internecie, bo może się to po prostu źle dla nas skończyć, a przynajmniej może się tak skończyć, że będzie nam przykro. Dobra, nieważne. Buziaczki wielkie Wam przesyłam, ja już kończę. Mam nadzieję, że Wam się moje paradoksy, które tak naprawdę, wiecie, nie musiałam tego długo szukać, bo to w ciągu w zasadzie jednego dnia, tak to nawet nazwijmy, ale tych paradoksów jest bardzo dużo. A te social media są fajne, bo dają dużo możliwości, ale są też no po prostu są też niefajne, bo tworzą nierzeczywisty obraz, ludzie kreują swoje życie, wydaje mi się, na lepsze niż ono jest. Sorry, że tak mówię, ale tak uważam, bo pokazując najlepsze momenty, właśnie tak to wygląda, że każdy, wiecie, jest fit, wszystkie małżeństwa są idealne, dzieci są idealne, jemy idealne rzeczy, mamy idealne wakacje i tak dalej. A doskonale wiecie, że tak nie jest, każdy z nas ma problemy, ma smutki, ma chwile słabości i obojętnie jak ktoś by nie był zadowolony, zmotywowany, jak czasami słyszycie, że ktoś mówi, że tak, że ja mam takiego powera, że w ogóle super ekstra. Jasne, ma, ale na pewno też ma chwilę słabości, wiecie, nikt się nie urodził cyborgiem. No, dobra, koniec, bo się rozgadałam, Boże Święty. No, dobra, buziaczki.